No witam. Dzisiaj gruba robota, wymiana sprzęgła, słuchajcie, w takim Oplu. Jak zwykle belka zdjęta, w tym samochodzie zawsze trzeba to zdjąć, ponieważ tam nie wyjdzie skrzynia biegów. No i tak, odwieczny przyrząd, diaks, oczywiście się przydał. Dwumas, słuchajcie, w fatalnym stanie. Tutaj ta panewka jest już wyrobiona. Nie mam jak zbytnio tak pokazać jedną ręką, ale możecie zobaczyć, jak tutaj jest yy, względem tej panewki tutaj ta jedna masa, a jak tu. Widzicie? Tu jest na równo praktycznie, a tu jest opuszczone i przez to ten koło dwumasowe opadło i sprzęgło źle brało. Zwróćcie uwagę, że tutaj jest szpara, tu już jej w ogóle nie ma, no to to już jedno o drugie tarło. Sprzęgło jeszcze nie było takie złe, powiem wam. Tutaj słoneczko w miarę, tarcza jeszcze w miarę. No jeszcze by to polatało, gdyby nie ten dwumas. Oczywiście jak już dwumas nowy dajemy, no to i nowe sprzęgło. Tutaj jest nówka, delikatnie, no jest lekko grubsza ta tarcza, ale to już minimalnie. Yy, no i co tam jeszcze wam pokazać? Chodźmy do kanału. Uszczelniacz wału do wymiany, zasyfione olejem, to już chyba nawet yy, ten syf to na tyle blokuje, że to już nic nie cieknie. Albo to jakiś pył dodatkowy, który się zmiesza z olejem. No wymieniamy oczywiście, nie ma dwóch zdań. Skrzynię biegów cała do czyszczenia, bo tu już jest wysprzęglik, chyba też już puszczał. I do tego jeszcze doszła zużyta okładzina tarczy, czyli te opiłki wszędzie się poprzyklejały. Więc wchodzi cały nowy komplet, dwumas, sprzęgłowy sprzęglik yy, i tutaj uszczelniacz wału. Walka, tu się urwała śruba od wydechu, pomimo że było grzane. Urwało się, musieliśmy tutaj rozwiercić to, powalczyć, ale wyszło. No tak, to co no. Nic ciekawego, jeszcze tu musimy zobaczyć klakson. Właściciel mówi, że ten klakson był u elektryka wymieniany parę miesięcy temu, no na pewno. Nie wydaje mi się. No tak to bez większych przygód, no powychodziło wszystko. Magiel tutaj wisi. I tyle. Bierzemy się za mycie, składanie.
No i słuchajcie, aktualizacja. Wysprzęglik już wymieniony na nówkę. Skrzynia jest wymyta. Trochę przejaśniała. No i tutaj siedzi złoto, czyli dwumas nowy z kompletem sprzęgła. Biorę się za wkładanie i, i auto będzie jeździło. Ciekawe, czy to od nowości było sprzęgło. Chyba nie widziałem tam jakiegoś żadnego znaczka, wiecie, G M-a, więc może już było zmieniane. Auto ma z dwieście parę tysięcy na pewno. No i tak no. Bierzemy się za wkładanie. No i słuchajcie, dzień pracy mija. Skrzynia włożona, tam na górze zostało tam akumulator założyć. Sprzęgło odpowietrzone, biegi podłączone. Zawiecha poskręcana. No i auto będzie jeździło. Ogólnie tutaj już robiłem się czas temu serwis hamulców i to tak na grubo, tarcze klocki przód i tył z zaciskami i tam jeszcze osłonami yy, tarcz z tyłu. No trochę auto doinwestowane. Stare, ale będzie jeździło. Roboty było cały dzień, ale fajnie wszystko poszło. Trzymajcie się, do następnego.